Przed Wami najmniejszy przedstawiciel rodziny UM, a mianowicie Renegade Sport 125. Mamy tutaj silniczek chłodzony powietrzem o mocy około 10 koni, aczkolwiek myślę, że mamy tu do czynienia z odrobinę większą mocą. Klasyczna lampa, nie mamy LEDów, metal, osłony, lak. Wiecie, że to jest też metal? To wszystko metal. Bardzo dobre wykonanie. Wszystko pięknie metal. Trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o dopracowanie detali nawet w tym modelu, jest ono na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Obcując z tym motocyklem, naprawdę ma się takie wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo solidną maszyną. To również jest metal. Amortyzator. Tu również nie wiem, czy jest możliwość pompowania, aczkolwiek wygląda rasowo. Łańcuch, oponka Yuanxing. Akurat ta opona jest mi znana. Nie są to najgorsze opony. Z tyłu mamy 130 na 90 na 15. Z przodu mamy 110 na 80 na 17. Mamy klasyczny CBS, jednotłoczkowy zacisk z tyłu, trzytłoczkowy zacisk z przodu, spaceróweczki. Dzięki temu bardzo wygodnie kładzie się nogę i ona w trakcie podróży odpoczywa. Renegade. Tutaj mamy LEDy, tu LEDów nie ma. Mamy również klasyczny cruiserowy look. Bardzo wygodne, ciekawe też stylistycznie. Oparcie dla pasażera. Aczkolwiek nie jest to duży motocykl. To również jest odnośnik linii modelowej Renegade. Pada cień, można tego nie zauważyć. Kluczyk. Stacyjka z boku. Cena tego modelu. Klasyczne lusterka. Kierownica lekko zagięta w dół.